Przyjdź, Duchu Święty, w tym świetle poranka, gdy słońce budzi świat, Ty obudź moją duszę.
Przyjdź z Twoim ogniem, co rozpala serca. Spalaj we mnie wszystko, co nie jest z Boga.
Przyjdź z Twoją mocą, która czyni cuda. Przemień moje słabości w narzędzia Twojej chwały.
Duchu Święty, Pocieszycielu, bądź moim przewodnikiem w każdym słowie, w każdym czynie. Niech mieszka Twoja mądrość.
Przyjdź i uświęć ten dzień, każdą godzinę, każdą chwilę, aby wszystko, co czynię, było modlitwą do Ciebie.
Duchu prawdy, Duchu miłości, napełnij moje serce, abym mogła dzisiaj być Twoim światłem dla innych.
Przyjdź i pozostań ze mną przez cały ten dzień, aż wieczorny cień
Znów nas połączy w modlitwie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy bracia i siostry, dziękuję Wam z całego serca za ten wspólny czas modlitwy. Każdy z Was jest błogosławieństwem w tej duchowej wspólnocie. Gdy wzywamy, przyjdź Duchu Święty, nie prosimy o odwiedziny gościa, prosimy o przemianę. Duch Święty nie przychodzi tylko po to, aby nas pocieszyć. Przychodzi, aby nas odnowić. Jak ogień, który nie tylko grzeje, ale i oczyszcza. Jak wiatr, który nie tylko chłodzi, ale i roznosi nasiona nowego życia. Każdy poranek to nowa szansa na to, aby pozwolić Duchowi Świętemu działać w nas i przez nas.
Słowo Boże. Gdy nadejdzie jednak Duch Prawdy, On was poprowadzi ku całej prawdzie.
Jana szesnaście, trzynaście. Pamiętajcie, Duch Święty nie jest tylko mocą do wielkich cudów. Jest też cierpliwym przewodnikiem w małych, codziennych decyzjach. Tym cichym głosem, który podpowiada nam słowo pociechy dla smutnego, gest miłości dla odrzuconego, modlitwę za tego, kto nas skrzywdził.
Jeśli ta modlitwa poruszyła wasze serca,
Subskrybujcie kanał, aby codziennie otrzymywać duchowe pokrzepienie. Zostawcie like. To bardzo pomaga innym odnaleźć te modlitwy. Udostępnijcie tę modlitwę rodzinie i przyjaciołom.
Napiszcie w komentarzach, jak Duch Święty działa w waszym życiu. Nie wychodźcie jeszcze. Za chwilę rozpoczniemy pieśń pochwalną. Piękny Cantico de Louvor, który zaniesie wasze dusze w adoracji do Boga. Zostańcie z nami i pozwólcie, aby wasza modlitwa przerodziła się w radosne uwielbienie Ducha Świętego.
Przyjdź, przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas swoją mocą. Cała chwała Panu naszemu, który zbawił nas miłością. Jezus Chrystus, Baranek święty, z martwych wstał, śmierć pokonał. Alleluja, Alleluja, chwała Królowi, co nas pokochał.
Twoje imię wywyższamy sercami pełnymi czci. Jesteś godny każdej pieśni, bo dajesz nam życie w wieczności.
Jezus Chrystus, Baranek święty, z martwych wstał, śmierć pokonał. Alleluja, Alleluja, chwała Królowi, co nas pokochał. Święty, święty, święty jesteś, godny wszelkiej chwały. Na zawsze będziemy śpiewać Zbawicielowi naszemu wspaniały. Jezus Chrystus, Baranek święty, z martwych wstał, śmierć Śmierć pokonał. Alleluja, Alleluja, chwała Królowi, co nas pokochał.
Święty, święty, Duchu Święty, cała chwała Panu. Alleluja,
Alleluja, Jezus jest naszą nadzieją.